Kochani, chcę Wam coś pokazać. To jest lasek, pamiętacie, tu chodzimy z dolarkiem, tą dróżką chodzimy i teraz zobaczcie. Serce się kraje. To był pożar, który wybuchł wczoraj. Strawił 25 hektarów lasu pod Gnieznem w Cielimowie. Tu były jeszcze takie, pamiętacie, szłam i mówiłam, bo to miejsce nie ma szczęścia. Te pojedyncze drzewa, które są, ocalały w 2017 roku po wichurze, która tutaj przeszła i tak całą tę połać lasu skosiła. I te drzewa już rosły, już mówiłam, Boże, takie były malutkie jeszcze 2-3 lata temu, a będą już wyższe ode mnie w przyszłym roku, nie będzie w ogóle nic poza tym, będzie mały lasek. I zobaczcie, i zobaczcie, nie miały szczęścia. Naprawdę. Tu się jeszcze coś tli, chyba to jeszcze pójdę zasypać. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu to jest straszne. Nie da się na to patrzeć, serce się kraje. Naprawdę, 25 hektarów lasu spłonęło. Na początku zajęte było 3, zajęte były 3, potem na 8 się rozprzestrzeniło, a koniec końców 25 hektarów lasu się spaliło. Aż się płakać chce, naprawdę. Coś niesamowitego. A tak już się ta przyroda odradzała.